Tegoroczna rywalizacja w dwudziestej edycji cyklu zgromadziła na starcie wszystkich konkurencji rekordową liczbę ponad trzydziestu jeden tysięcy uczestników. Już tradycyjnie największym zainteresowaniem cieszyły się gry zespołowe, wśród nich przede wszystkim siatkówka.
To jest taka nasza koronna dyscyplina, którą i kochają zawodnicy, i kochają kibice. Mamy zawsze pełne trybuny, jeżeli chodzi o siatkówkę, i tam rywalizacja jest naprawdę bardzo ostra. Poziom jest tak wysoki, że można właściwie porównać do rozgrywek ligowych.
Spora frekwencja towarzyszyła także turniejom piłkarskim i koszykarskim. Nie brakowało także, co szczególnie cieszy organizatorów, chętnych do biegania.
Wrocław nam się bardzo rozbiegał za sprawą i naszych biegów długich, i wrocławskiego maratonu. I z edycji na edycję, z biegu na bieg tych uczestników jest więcej. Także biegi na pewno, biegi długie, biegi na orientację.
Dużym zainteresowaniem cieszyły się także turnieje szachowe dla dzieci i młodzieży oraz rozgrywki badmintona. W przyszłym roku organizatorzy O M W planują wzbogacić program atrakcji dla uczestników.
Zachowamy oczywiście dwadzieścia dyscyplin, chociaż tutaj planujemy pewne modyfikacje, szczególnie jeżeli chodzi o dyscypliny wodne. Tutaj pojawią się niespodzianki, ale w tej chwili jeszcze nie chciałabym wszystkiego zdradzać, ale na pewno będą najbardziej usatysfakcjonowani ci, którzy kochają wodę i rywalizację właśnie na wodzie.
W dwudziestej pierwszej edycji cyklu ma być także więcej bezpłatnych szkoleń dla uczestników O M W dotyczących między innymi zdrowej diety i sportowego trybu życia.